Cześć, witajcie, z tej strony Mateusz i witam Was po raz kolejny na kanale Popkulturowy. Dzisiaj, z okazji tego, że zbliża się powoli, znaczy tak naprawdę jutro, premiera najnowszego filmu z tutaj uniwersum DC, czyli Flasha w polskich kinach, porozmawiamy sobie właśnie chwilę o tej najnowszej produkcji z Ezrą Millerem w roli głównej. Tak naprawdę miałem okazję zobaczyć już ten film wczoraj, powiedzmy, że tak przedpremierowo, trochę polsko, z racji tego, że premiera jakby światowa, o ile dobrze kojarzę, była właśnie w środę. U nas niektóre kina już też w tą środę miały seanse. Wybrałem się, bo szczerze powiedziawszy strasznie chciałem wiedzieć, jak ten film zawiruje trochę, odmieni to uniwersum DC, które, bądźmy szczerzy, nie ma się najlepiej. Jak Marvel i jego MCU cały czas rośnie w siłę, wprowadzają nowych bohaterów, to DC za każdym razem zrobi coś, przez co ten najnowszy ich film no nie będzie taki, jakby chcieli. No i właśnie ten najnowszy Flash, który opowiada o tak zwanym Flashpoincie i tu musicie wiedzieć, mała dygresja, nie czytałem nigdy komiksów, jeśli chodzi o ten event. Jakby całą moją wiedzę jakby o Flashu opieram troszkę na komiksach, które gdzieś tam z tego DC Odrodzenie albo New DC bodajże, czy jakoś tak. Coś tam mi się udało przeczytać, bardziej tutaj właśnie Barry Allen. Nie mam takiej głębszej wiedzy, jeśli chodzi o samego Jaya Garricka, nie mam o jakiegoś tam Willie Westa, nie. Jakby cała moja wiedza opiera się głównie na serialu bodajże od CW, który wychodził przez kilka lat. Ja go tam oglądałem bodajże do 5. sezonu, potem odpuściłem, ale tak jakby moja wiedza cały czas się opiera właśnie na tym serialu, na podstawie tego serialu oraz takich właśnie pojedynczych jakichś serii, które są w Polsce wydawane przez Egmont. I nie miałem też okazji, tak jak mówiłem, bodajże przeczytać tego eventu, więc nie będę się odnosił, porównywał komiksu do filmu, bo to nie o tutaj chodzi. Tutaj oceniamy bardziej film, bo film jest skierowany do bardziej odbiorców właśnie kina, filmów, a nie komiksów jak dla mnie, bo idąc tam, okej, jak jesteście fanami DC, fanami komiksów, fanami starszych filmów, znajdziecie masę smaczków, takich nawiązań do innych Batmanów, do przeszłości, do właśnie innych Flashów. Jest pełno takich małych niuansów, które osoba, która siedzi w tym, wyhaczy i poczuje się taka trochę połechtana. Jej ego, że jednak coś tam wie, troszkę skoczy. Ale jak ktoś idzie po raz pierwszy, nie wiem, super bohaterów kojarzy Flasha, kojarzy Batmana, właśnie Supermana, kojarzy, nie wiem, Spidermana, Kapitana Amerykę, to tu będzie się bawił jak dla mnie całkiem spoko, bo to jest naprawdę fajny film. Nie jest to top, jeśli chodzi o filmy superbohaterskie, co to nie. Ale jak chcecie iść na coś przyjemnego, przy czym trochę się pośmiejecie, bo jak dla mnie Flash z tym jego nieogarem, który tutaj prezentuje, jest naprawdę momentami śmieszny. Chcecie poznać trochę tragicznej historii, chcecie poznać w ogóle genezę Flasha, bo to jest chyba najważniejsze w tym filmie. Poznajemy jego genezę, dowiadujemy się, co się podziało, że zyskał swoje supermoce. Mamy tak naprawdę trochę wgląd w jego przeszłość i poznajemy, znaczy dwie linie czasowe tak naprawdę, bo my znamy Flasha z tej linii czasowej, bądźmy szczerzy, to może mały spoiler niektórych, gdzie jego matka zmarła, tak? I to jakby był taki zapalnik do tego, żeby zajął się kryminalistyką, chcąc oczyścić imię swojego ojca, poszedł na studia, a tutaj poznajemy historię trochę alternatywnego Barry'ego, który ma to wszystko, ma szczęśliwą rodzinę, której zawsze mu ten Flash, tak powiedzmy z naszej linii czasowej, zazdrościł. I to jest też ważny element całego tego filmu, czyli ta relacja między Flashami, to jak jeden z nich cały czas ocenia tego drugiego przez pryzmat swojej przeszłości. Mówię to o tym Barrym, który namieszał trochę w linii czasu i w multiversum, bo on ocenia zachowania tego, powiedzmy, stworzonego Flasha przez siebie z tej nowej linii na podstawie swoich przeżyć, przez co dochodzi wielokrotnie do niekoniecznie przyjemnych sytuacji. Fajnie, że w rolach Batmanów, tak, dostajemy kilka postaci, nie ma tutaj jakby takiego jednego, jest taki właśnie uśmieszek do wszystkich fanów tych bardziej klasycznych filmów. Tak samo to, że chyba, nie wiem, starano się wprowadzić nowych bohaterów, więc dostaliśmy Karę zamiast Supermana. No wiadomo, pewnie też jakieś tam to były związane rzeczy z dostępnością aktorów i tego, że musieliby oni, wiecie, brać udział w tych filmach, ale też właśnie dzięki temu taki widz ma okazję do zapoznania się z trochę mniej takimi mainstreamowymi bohaterami, bo właśnie dostajemy chociażby Karę, która pojawia się od czasu do czasu w komiksach Supermana, więc to jest coś też fajnego. Poza tym co? Poza tym zastanawia mnie jedna rzecz tutaj. Zastanawia mnie to, jak ten film wpłynie na całe multiversum, uniwersum DC, bo jak wiecie lub nie wiecie, to raz na jakiś czas ogólnie komiksowe molochy typu właśnie Marvel, DC, głównie oni, lubią sobie zresetować o tak linię czasową różnego rodzaju powiedzmy eventami i mam wrażenie, że DC robi to dużo częściej. Więc dostajemy na przykład, nie wiem, Nieskończoną Granicę, która ostatnio się też w Polsce pojawiła, dostajemy Kryzys na Nieskończonych Ziemiach, dostajemy Batman Metal, który chyba też, z tego co kojarzę, dość mocno tam namieszał, dostajemy właśnie Flashpoint, ale głównie możemy się skupić właśnie na tym kryzysie na Nieskończonych Ziemiach i na Flashpoincie. I ten Flashpoint właśnie tutaj, że tak powiem, jest bazą i on namieszał dość mocno, jeśli chodzi o uniwersum DC. Jestem właśnie ciekaw, jak on wpłynie na resztę bohaterów, jak on wpłynie na tych wszystkich, wszystkie postaci, które do tej pory poznaliśmy, właśnie na Batmana, jak on wpłynie na, nie wiem, Aquamana, na Shazama, na kto tam jeszcze był, na samego Flasha, na Supermana, na Wonder Woman i tak dalej, i tak dalej. Blue Beetle teraz będzie wychodził bodajże w przyszłym miesiącu. Jestem ciekaw, jak do tego będą nawiązywać. Więc tutaj no, mają okazję do zresetowania całego multiversum i przedstawienia go trochę na nowo, ale tylko w tych aspektach, które nie wychodziły wcześniej. Więc serio jestem ciekaw, co tam się będzie działo teraz i jak to będzie wszystko teraz wyglądało. Wiecie, jeśli chodzi o ten cały świat, tak, jak on został przedstawiony, to serio jest naprawdę fajnie. Jedyne, co mnie tutaj trochę momentami po prostu irytowało i zastanawiało mnie, dlaczego to były momenty, w których Flash przyspieszał, bo były takie, gdzie to naprawdę się dało i było fajnie zrobione, ale na cholerę robić z Flasha taką baletnicę, która żeby wystartować, po prostu musi się ustawić w pozie jaskółki na jednej nodze, dopiero wtedy może pyknąć do przodu. Tego nie rozumiem. Jakby naprawdę, jeśli chodzi o tę otoczkę taką, jak dla mnie przynajmniej, efektów specjalnych, w momencie, w którym Flash gdzieś tam biegnie i tak dalej, to momentami, nie zawsze, przynajmniej takie jest moje zdanie, wyglądało to spoko. Strasznie fajnie mi się w ogóle podobało to, jak wyglądał system cofania się w czasie i tak dalej, więc to i w ogóle Speed Force to było fajnie, to mi się podobało, ale właśnie niektóre momenty z Flashem, gdzie robili z niego taką prima ballerinę trochę, bo tutaj się ustawia, tutaj gdzieś, nie wiem, jedna nóżka do góry, żeby zacząć biec. Miałem takie, ha? Ale o co chodzi? Więc no spoko, w sensie, tak jak mówię, ja ten film jestem w stanie polecić każdemu, kto lubi rzeczy lekkie, przyjemne, nie chce za bardzo się napocić z fabułą, bo ta fabuła, no bądźmy szczerzy, ona nie jest jakaś taka przesadnie skomplikowana, że zmusza do refleksji, że trzyma się to wszystko kupy, bo mam wrażenie, że to się nie trzyma kupy, ale się dobrze człowiek bawi na tym. I to dla mnie jest najważniejsze, jak idę do kina, żeby zapomnieć o tym, co się dzieje wokół mnie i po prostu spędzić te 2 godziny w towarzystwie spoko filmu, który pozwoli mi właśnie trochę się wyluzować i sprawić, że po prostu będę czuł się taki swobodny. I ten film mi to zapewnił, bo był lekki, przyjemny, było sporo mordobicia, były fajne scenki walki, było właśnie sporo tych smaczków i oczków takich puszczanych w stronę osób, które znają to uniwersum. Sam się w ogóle cieszyłem jak głupi, kiedy, nie wiem, rozpoznałem jakąś postać albo udało mi się gdzieś tam z kontekstu wywnioskować, do czego bohaterowie nawiązują. Więc jeśli lubicie tego typu rzeczy, to idźcie, będziecie się świetnie bawić. Jeśli liczycie na zrewolucjonizowanie kina, odmienienie się całego uniwersum, liczycie na to, że DC w końcu wejdzie z buta w świat filmów, to się jak dla mnie zawiedziecie, ale możecie spróbować, bo to nigdy nie zaszkodzi. Najwyżej powiecie, że było do dupy, ale będziecie mogli mówić, że było do dupy, bo widzieliście, a nie będziecie tymi osobami, które jest do dupy, bo tak mówi internet. No tak nie robimy. Idźcie, przekonacie się sami, bo myślę, że nawet warto. I to jest chyba najlepsze podsumowanie, <laughs> że nawet warto pójść na ten film, bo zapewnia on dozę takiej czystej, chamskiej, głupkowatej jak dla mnie rozrywki, która po prostu sprawi, że cały stres z Was zejdzie. I to chyba byłoby na tyle. Mam nadzieję, że część z Was przekonałem, część może zniechęciłem, ale jak kogoś przekonałem, to dajcie znać, czy Wam się też podobało, jak byliście, a jak nie byliście, to możecie napisać, jaki film z DC najbardziej Wam się podobał do tej pory. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jak Wam się podobało, dzwoneczek, subskrypcję, wszystkiego typu rzeczy, komentarz możecie napisać, to strasznie pomaga w zasięgach, a ja chętnie poczytam, co macie do powiedzenia. I to by było na tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia następnym razem. Cześć, hej, trzymajcie się.